Hmm. Główny cel jest w tamtą stronę. Nie no, teraz można grać. Ty, ucinamy cię, ziomuś. Nie, tylko nie ucieknij. Dobra, pa. Dobra. Musimy się cofnąć. Nie, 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 nie. Nie mam już sił. Normalnie nie. Co to jest? Jakie to jest ogromne. Dawaj, Maniek. Jak my jeszcze wracać będziemy musieli, to się chyba zesram. Ale... Co jest? Gdzieś... No i dlatego... Dobra. Idziemy na areny i mi pokażcie, gdzie to... Powiedzcie, gdzie to się włącza. A ja za... Nie! Kiedy on się wyleczył? Przepraszam bardzo. Ej, szczerze wam powiem, że ta pompa nie jest jakaś zła. Dobra, ale laser chłop dostał. Nie! Nie!